Witam Was wszystkich w odcinku, w którym pokażę Wam, jak zainstalować Factorio za darmo. Więc po pierwsze wchodzimy w link w opisie. Jak strona Wam się załaduje, to ona będzie wyglądać mniej więcej tak. Są zazwyczaj najnowsze wersje. Klikacie mega.com.nz. To jest bardzo dobra strona. Teraz czekamy tutaj 5 sekund i klikamy tutaj, żeby pobrać. Jak Wam na przykład to nie będzie działać, mi działa, ale jak Wam nie będzie działać, to możecie wybrać sobie inne. Tylko najlepiej wziąć drugie albo czwarte. Tak Wam polecam. I nie klikacie do download with mega, bo to musicie jeszcze instalować tą aplikację i potem dopiero ten, więc klikacie instaluj na twojej przeglądarce. Potem Wam to się będzie instalować. Jak Wam to się zainstaluje, to jeżeli macie program WinRAR, to robicie po prostu tak, że szukacie właśnie tego Factorio. Factorio jest. Klikacie Open, WinRAR, Factorio i Setup. I Wam się będzie instalować, albo tam zacznie się Factorio. Albo jak macie uTorrent, tak jak ja, to możecie po prostu kliknąć dwa razy, double click i Wam się zacznie. Tylko nie może wczytać akurat tego, ale inne pewnie będzie mogło wczytać. Albo na innych komputerach. Tak samo otwieracie.